W arenie Jaskółka Tarnów odbyły się rozgrywki sportowe i turniej piłkarzy o Czarną Jaskółkę. Po turnieju zaprezentowano lekcję pokazową z użyciem nowoczesnych urządzeń w ramach zadania Edukacja i sport – Nowoczesne technologie wsparciem edukacji z konkursu Małopolska Postaw na edukację. Wydarzenie skierowane było zarówno dla dzieci, młodzieży, jak i obecnych podczas zmagań sportowych rodziców. Wszystko po to, by połączyć zabawę z nauką i sportem.
Staramy się zaszczepiać wśród młodych sportowców, młodych tarnowian tą ideę, że sport i edukacja nie muszą iść obok siebie. To są dwie rzeczy, którą, które mogą ze sobą współgrać i to jest właśnie taka e, główna idea e, organizacji tego typu turnieju.
To idealne miejsce na tego typu turnieje. Udało nam się po raz kolejny pokazać, że nauka wcale nie musi być nudna, komentowali Marta Malec-Lech z zarządu województwa, prezes Unii Tarnów Tomasz Matyjewicz i trener Unii Tarnów Paweł Popiela.
Ta hala jest niezwykle ważna dla Tarnowa, dla regionu tarnowskiego. Ważne jest, aby takie miejsca jak to wykorzystywać i szczególnie tutaj aktywizować właśnie młodych ludzi, uczniów, organizować tego typu przedsięwzięcia, po to, aby pokazać, jaki potencjał jest w sporcie, w aktywności fizycznej. I myślę, że to też jest duża atrakcja dla, dla nich, że mogą właśnie na takiej arenie wystąpić i też zmierzyć się ze swoimi rówieśnikami i też zobaczyć, jaki, na jakim poziomie umiejętności posiadają w sporcie. Dla nich to jest dobra zabawa, kształtowanie też ich charakteru, bo muszą rywalizować, muszą odnaleźć się w nowej sytuacji, muszą się zaprezentować. I bardzo się z tego cieszę, że właśnie w ten sposób ten czas jest im organizowany.
Generalnie od początku powstania naszej szkoły staramy się udowodnić, że edukacja i sport są do połączenia, że piłkarze, sportowcy nie muszą wybierać pomiędzy sportem a edukacją, a mogą to płynnie łączyć, tak aby żadna z tych gałęzi wychowania młodego człowieka, młodego sportowca nie była zaniedbana.
Turniej jest nawiązaniem do legendarnego wydarzenia, czyli turnieju o Czarną Jaskółkę, który miał miejsce w naszym klubie w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. W latach dwutysięcznych przez chwilę zawieszono organizowanie turnieju. Postanowiliśmy wrócić i od ubiegłego roku organizujemy turniej o Czarną Jaskółkę.
Także najmłodsi nie kryli zadowolenia z możliwości uczestnictwa w tym wydarzeniu, bo jak podkreślają sami uczestnicy, to świetna przygoda.
Bardzo warto u- brać udział w takich wydarzeniach, bo można się pokazać, zmierzyć się z różnymi drużynami bardzo ważnych w Polsce, na- y, pokazać się trenerowi, mieć szansę. I też warto, no bo można wygrać.
Było super, fajne drużyny, z niektórymi się trudno grało, lecz yy, według mnie dobrze sobie poradziliśmy na turnieju.
W wydarzeniu wzięło udział ponad stu zawodników z ośmiu drużyn z województw małopolskiego, podkarpackiego i świętokrzyskiego oraz jedna drużyna ze Słowacji.